I mój śniadaniowy klasyk. Od rana nie chce mi się robić nic, więc na szybko, żeby tylko kalorii bić, tam ponad pięćset, wjeżdża trzysta mililitrów mleka, dwa procent i do tego gainer Berserk Labs Devil Mass. I teraz mam waniliowy. Takie coś wypiję i ruszam do pracy. I tu taki fajny patencik przesypałem sobie do takiego pudełka, żeby było wygodniej niż wyciągałem z tej paczki. I już nasypane sto gram, a nie jak zalecają sto dziesięć. Tyle mi wystarczy. Miksujemy. Drugie śniadanie do pracy. Musli Lidl sto gram. Jogurt naturalny, do tego musli, że nie było sucho, sto osiemdziesiąt gram, też z Lidla. Mleko dwa procent, dwieście gram. Do tego naturalne białko, bo, bo wolę wytrawnie. Na wieczór mam na słodko i białka miarka jedna trzydzieści gram. I makroskładniki na ekranie. Obiad do pracy. sto suchego makaronu Lubella Penne, już ugotowany. Na sucho by było ciężko. Do tego sosik napolitana z paczki, żeby go jeszcze trochę nawilżyć. Sosik Heinz do kurczaka. Te dwie rzeczy na oko. Kurczaka sto siedemdziesiąt gram, już usmażonego z przyprawami. Tego sosów nie wliczam do makro, bo jestem na masie. Ale kurczaczka i makaron jak najbardziej. Do tego dojdzie jakieś picie. Prawdopodobnie doktor Witt Izotonik, który ostatnio w Lidlu wyczaiłem, bardzo fajny. Potem go pokażę. No i pewnie jakiś batonik, żeby dobić dwa tysiące kalorii. Makrosy na ekranie. Kończę jeść, dopijać i wjeżdża batonik z Lidla. Mamy obiad. Na obiad jeden spód do pizzy. Ten kupiłem w Lidlu, wcześniej kupiłem w Biedronce, sto trzydzieści gram. Do tego jako sos na pizzę pięćdziesiąt gram keczupu nalenia, mam Heinza, pięćdziesiąt gram szynki drobiowej z kurczaka, do tego też pięćdziesiąt gram sera mozzarella, jakieś dodatki jeszcze, może dorzucę jakąś paprykę, do tego dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku I dwa kinderki, żeby mózg trochę popracował. I tym przebijemy trzy tysiące kalorii dzisiaj, potem jeszcze jeden posiłek na wieczór. Na koniec dnia przekąska, skromna kolacja. Wafle z Biedronki kukurydziane. trzydzieści gram. Lidlowe żelki czterdzieści pięć gram. piętnaście gram nerkowców. Pomarańczowek doktor Witt dwieście pięćdziesiąt gram. I jeszcze będzie dziki izolat, czterdzieści pięć gram białka plus trzysta gram mleka, dwa procent. Tak kończymy dzień.